Znajdujemy, zobaczy nas, że jesteśmy też dla nich i że może kiedyś uda się osiągnąć, że to będzie taki punkt spotkań tej dzielnicy, nazwijmy to.
Mhm. A możesz tak w dwóch słowach naprawdę szybko powiedzieć, no właśnie, jakie zabiegi chcecie robić, by przyciągnąć lokalną społeczność, a nie tylko zainteresować gości hotelowych.
Jakby kończymy opracowywać takie swoje wewnętrzne eventy, które planujemy przeprowadzić i to takie typowo dla lokalnej społeczności. Nie chciałbym teraz jeszcze zdradzać wszystkiego, bo tam mamy dosyć dużą burzę mózgów w zespole, w którym kierunku pójść, ale no, na pewno na tej winogradzkiej społeczności, jeżeli się uda, to będzie o tym mam nadzieję, że głośno i no, mam nadzieję, że po wakacjach będę mógł się spotkać znowu z tobą, czy tutaj, czy na którejś z konferencji i powiedzieć: słuchaj, udało się i że to wypaliło i rzeczywiście w dobrym kierunku idziemy, ale to jeszcze chwilkę muszę zatrzymać dla siebie.
Mhm. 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 Dobra, to jesteśmy umówieni. W takim razie na pewno będę chciała, byś do nas wrócił z takimi informacjami. Słuchaj, czas no nieubłagalnie nam mija tej audycji, więc myślę, że wiele tematów nie poruszyliśmy, ale to niech zostanie pewien niedosyt.
Ja tylko jeszcze tylko jak mogę dodać dla osób, które zastanawiają się nad przystąpieniem do Harmony.
Proszę cię. Oczywiście.
Ja serdecznie zapraszam i polecam i tutaj poza tym programem lojalnościowym, o którym wspominałem, tymi wyjazdami pracowników po specjalnych stawkach, to jest jedna część, ale duża część to są szkolenia, które są organizowane podczas naszych zjazdów, rad hoteli czy szczytów marketingowych, gdzie pojawiają się postacie znane mocno ze świata marketingu, choćby Paweł Tkaczyk, który był u nas na jednych z prelekcji i to są takie warsztaty i szkolenia, które no, pojedynczemu hotelowi jest ciężko zorganizować, a no, razem jak się zbieramy, to naprawdę fajnie to wychodzi. Polecam, pozdrawiam też Karola Webera, który <laughs> wiem, że tutaj występuje, który też u nas był na szkoleniu podczas jednej z rad hoteli.
Mhm. Tak.
Też pokazanie, trochę wymianę tych doświadczeń, pokazanie, co się dzieje w danych obiektach, na przykład miejskich, bo to zazwyczaj się zaczyna od obiektów miejskich, zwłaszcza sprawy związane z OTA i wcześniej czy później to przechodzi też na obiekty resortowe, więc warto posłuchać kolegów z dużych miast, choćby z Krakowa, gdzie to generalnie się zaczyna i się rozlewa na pozostałe miasta, bo można już się wcześniej przygotować do tych zmian wchodzących i przewidzieć, skalkulować i mieć to pod kontrolą. Ja nie mówię, żeby walczyć z tym, broń Boże, ale miejmy tego po prostu świadomość.
Mhm. Dokładnie tak. Zostawmy naprawdę trochę tych <laughs> atutów czy takich argumentów przemawiających za tym, by przystąpić do fundacji na kolejne nasze spotkania i kolejnych naszych gości. Radku, dziękuję Ci bardzo za przybycie do nas do studia. Przypomnę, że naszym i Państwa gościem był Radosław Suwała, wiceprezes zarządu Hotel Vivaldi w dwóch lokalizacjach, Poznań i Karpacz. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na www.horecabc.pl.